Witam Państwa serdecznie na naszym kanale YouTube, który specjalnie dla Państwa otwieramy. Postaram się, aby na tym kanale pokazać coś więcej o technologiach, których używamy w Cud-Med Clinic, opowiedzieć o zabiegach, opowiedzieć o możliwościach, jakie daje nam nowoczesna medycyna estetyczna i medycyna przeciwstarzeniowa. Nazywam się Krzysztof Cudzik, jestem lekarzem specjalizującym się w chorobach wewnętrznych i certyfikowanym lekarzem medycyny estetycznej. Mam nadzieję, że ten kanał e, pozwoli Państwu na zdobycie troszkę szerszej wiedzy na temat e, tego, co oferujemy u nas i co ogólnie, jakie ogólnie możliwości daje medycyna estetyczna. W Cud-Med Clinic pracujemy na najnowocześniejszych laserach. Jest to między innymi Fotona Dynamis S P, połączenie lasera neodymowo-jagowego i erbowo-jagowego, który służy do bardzo wielu zastosowań, między innymi do zastosowań typowo estetycznych, czyli wykonywania resurfacingów laserowych celem odmłodzenia skóry, jak również leczenia trądziku, leczenia trądziku różowatego, leczenia rumienia, leczenia grzybicy paznokci, zamykania poszerzeń żylnych, popularnie zwanych naczynkami i wielu innych zastosowań dermatochirurgicznych, dermatologicznych i właśnie takich typowo odmładzających. Laser ten pozwala zarówno na zabiegi ablacyjne, czyli inwazyjne, jak i nieablacyjne, nie wymagające rekonwalescencji. Kolejnym świetnym laserem, który możecie Państwo u nas spotkać i którego efekty pracy uwielbiamy, jest laser Alma Harmony X L Pro. Jest to jeden z najnowocześniejszych laserów o bardzo krótkim impulsie, wynoszącym tylko dwadzieścia nanosekund przy zastosowaniu lasera neodymowo-jagowego w tej wielowymiarowej platformie. Laser ten służy głównie do leczenia i redukcji przebarwień, do leczenia trądziku, do nieablacyjnego odmładzania skóry, który, która to nie wymaga całkowicie rekonwalescencji, jak również do usuwania tatuaży czy też niechcianego makijażu permanentnego. Laserem tym również leczymy rumienie, zamykamy naczynka, wykonujemy również świetną, bezbolesną i bardzo szybką, jak również skuteczną epilację laserową. Do naszych zabiegów laserowych używamy chłodziarki. Jest to urządzenie Zimmer Cryo sześć, które zapewnia bardzo duży komfort podczas zabiegów laserowych, w szczególności tych zabiegów termicznych, które mogą skutkować w jakichś odczuciach nieprzyjemnych. Ta, także ta chłodziarka zapewnia nam odpowiednie schłodzenie skóry zimnym strumieniem powietrza i pozwala na wykonanie zabiegów w sposób bezbólowy.
Pracujemy również na technologii radiofrekwencji bezdotykowej. Jest to urządzenie Termi dwieście pięćdziesiąt, które służy do nieinwazyjnego napinania skóry, jak również do redukcji tkanki tłuszczowej miejscowo. Uważam, że jest to świetna maszyna, która daje możliwości właśnie pozbycia się niechcianej tkanki tłuszczowej, redukcji celulitu w miejscach problematycznych. Specjalnie dla Państwa w tym roku wprowadziliśmy kolejne nowe urządzenie, jakim jest najnowsza endermologia L P G Alliance, czyli urządzenie, które pozwala na mechaniczną stymulację skóry, jak również redukcję tkanki tłuszczowej, wzrost napięcia skóry i modelowanie sylwetki w sposób całkowicie naturalny i nieinwazyjny. Także zapraszam serdecznie do śledzenia naszego kanału YouTube, jak również odwiedzania naszego Instagramu, Klinika Cud-Med, gdzie postaramy się przekazać Państwu ciekawe informacje. Dziękuję.